Cześć, to Seba, a dzisiaj poruszę temat, jak zapakować poprawnie piwo do wysyłki. Jeżeli zamierzamy wysłać piwo na konkurs, to pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to sprawdzić w regulaminie kilka podstawowych rzeczy. Pierwsza rzecz, gdzie mamy wysłać piwo. Musimy sprawdzić adres oraz jakie adnotacje powinniśmy zamieścić na etykiecie z adresem. Przeważnie jest to informacja o tym, że to jest konkurs. Czasem jest to informacja, w jakich godzinach dostawa. Czasem wysyłamy to do jakiegoś pubu czy multitapu, który jest otwarty na przykład od 12, a kurier mógłby podjechać rano, co już jest problemem. Albo w godzinach pracy biura, czyli od 9 do 15, tak jak w przypadku warszawskiego konkursu piw domowych. Kolejna sprawa, którą musimy sprawdzić, to ile piw musimy wysłać. Często są to 4 piwa, czasem 3, czasem 5. W regulaminie to powinno być jasno określone. Czasami to się różni między kategoriami. Na przykład na Mistrzostwach Piwowarów Domowych jest kategoria piwo niskoalkoholowe. Tam trzeba wysłać jedną butelkę więcej, po to, żeby została przebadana na poziom alkoholu w tym piwie. Kolejna sprawa to sprawdzenie, jakiego typu butelki możemy wysłać. Czy to musi być butelka tylko półlitrowa, czy może być 0,33, jeżeli inny rozmiar, to w jakiej ilości. Przeważnie jest to tak, że wysyłamy 2 litry piwa, to musimy taką adekwatny ekwiwalent wysłać piwa w mniejszych pojemnościach, czyli 0,33 to by było na przykład 6 w przypadku 2 litrów. <clears throat> Możemy też wysłać w puszkach, jeżeli puszkujemy. Nie ma takiego problemu, też jest informacja, ale trzeba to wszystko sprawdzić w regulaminie. Kolejną sprawą, którą warto sprawdzić w regulaminie, to jak wyglądają etykiety. Jeżeli jest to konkurs w pucharze PSPD, no to tutaj problem jest łatwiejszy, bo etykiety drukujemy z systemu BAP, czyli systemu do sędziowania, do zarządzania całym konkursem piw domowych. Jeżeli jest to konkurs niezależny, no to wtedy to już zależy, jak jest to uwzględnione w regulaminie, należy to przeczytać. Etykiety czasem mocujemy gumką recepturką luźną, a w przypadku pucharowych przeważnie jest to przezroczysta taśma, etykiety przyklejamy taśmą. Ok, kiedy... Aha, no jeszcze musimy wiedzieć, jak musi wyglądać butelka. I musimy wiedzieć, jak <laughs> musi wyglądać butelka. Masło maślane oczywiście. Butelka nie powinna zawierać żadnych etykiet, ani komercyjnych, ani browaru domowego. Często jest, że kapsel musi być golas, chociaż nie zawsze. Czasami jest, że na kapslu może być jakieś oznaczenie. To potem zostanie przez stewardów zamazane prawdopodobnie, więc to nie jest problem. Jak już mamy określone, jak piwo ma wyglądać, no to teraz trzeba przygotować etykiety. Tak jak wspomniałem, jeżeli jest to konkurs niezależny, to musimy sprawdzić w regulaminie, jak to wygląda. Jeżeli jest to konkurs pucharowy, no to wtedy logujemy się w systemie BAP, rejestrujemy swoje piwo, potem opłacamy i mamy dostęp do etykiety. Etykiety drukujemy. Etykiety wyglądają mniej więcej tak, wydrukowane. Nie wiem, jak to widać. Tak wyglądają etykiety. No i musimy zamieścić etykiety na butelkach. Teraz sobie wytnę te etykiety.
Etykiety mocujemy na butelkach. Jak butelkę mieliśmy w lodówce, warto ją przetrzeć, bo prawdopodobnie jest trochę oszroniona, tak żeby nam się tutaj to ładnie przykleiło. I mocujemy etykiety, jak wspomniałem, mocujemy taśmą bezbarwną. No i jeżeli już mamy naklejone etykiety, ważne jest, żeby był QR kod czytelny. Te etykiety i tak będą zdejmowane, one są etykietami tymczasowymi. Potem do konkursu one są przerejestrowane, tak żeby osoba, która odbierała podczas konkursu, żeby nikt nie wiedział, jak to wyglądało, jakie zostało wysłane piwo, więc tutaj nie ma co się przejmować tym, że tu jest na przykład numer waszej legitymacji. Aha, co jest jeszcze ważne, jeżeli wypełniamy zamówienie, to tam jest miejsce na wpisanie numeru legitymacji, ale żeby dostać zniżkę na PSPD, to trzeba kliknąć guziczek zniżka i tam się dodaje kod PSPD i wtedy mamy zniżkę jako członkowie PSPD na konkursy. Więc jak mówię, to nawet to, że jest numer legitymacji, to te piwa finalnie, one są jeszcze raz przekodowywane, więc nie powinno być problemu, żeby ktokolwiek wiedział, które piwo jest czyje. I teraz tak. Ważna sprawa. Mamy już przygotowane. Ja tu mam kartonik uszykowany. Kartonik jest trochę przeskalowany. On w środku ma jeszcze dodatkowo tam trochę kartonów podorzucanych. Jest oklejony taśmą, jest dosyć wzmocniony. Teraz najważniejsze rzeczy w wysyłce. Pierwsza sprawa, która jest najważniejsza w wysyłce, to jak długo paczka będzie szła, w jakich warunkach, zwłaszcza temperatura oraz żeby nam się piwo nie stłukło. I wbrew pozorom to, że piwo nam się stłucze, czy nie jest, nie jest aż tak problematyczne, bo jeżeli dobrze zapakujemy, to się nie stłucze. Dużym problemem jest to, jak długo paczka będzie szła i w jakich temperaturach. Jeżeli jest to zima, to nie ma raczej większych problemów, późna jesień, gdzie te stopnie, temperatura w ciągu dnia nie przekracza 10 stopni, to raczej te piwa wyślemy i będzie wszystko ok. Natomiast jeżeli wysyłamy wczesną jesienią, w przyszłym tygodniu ma być dosyć ciepło, powyżej 20 stopni, a uwierzcie, że piwo na busie czy w paczkomacie, taka paczka, tam może się naprawdę jak w piekarniku trochę podgotować, a piwo powyżej 25 stopni może nam naprawdę bardzo szybko się zepsuć, skwaśnieć, tam się mogą zadać różne dziwne rzeczy. Dlatego na przykład jest tak, że nasze piwo, które uwarzyliśmy, smakuje wybornie, a piwo, które wysłaliśmy na konkurs, zostało bardzo kiepskie oceny, noty, bo wystarczy naprawdę jeden dzień, dwa, w temperaturze takiej 25 stopni i to piwo jest ugotowane. Więc no, W skrócie ugotowane. Piwo nie jest pasteryzowane, więc tam jest naprawdę wszystko się może wydarzyć, ale jak wysyłamy 4 butelki, to potem rzeczywiście jest ta jedna magiczna, kiepska butelka i jest problemem. Więc trzeba sobie radzić na kilka sposobów. Przede wszystkim ja wysyłam butelki razem z petem. Bardzo dobrym rozwiązaniem są oczywiście wszelkiego rodzaju, ja tutaj mam takie poszczępione, gdzieś zawsze sobie odkładam folie bąbelkowe. Owijamy razem taką butelkę PET. Dlatego też zależy na tym, żeby ta taśma tutaj była mocno szczelnie oklejona, bo butelka zamrożona będzie nam się rosiła. O czym jeszcze później powiem, co też będzie istotne na końcu. Więc owijamy sobie. No to kiedy już mamy przygotowane wszystkie butelki do wysyłki, to musimy zrobić tak, żeby w tym kartonie nie było luźno. Jak teraz spojrzycie, no to tutaj jest dosyć luźno. Więc musimy wziąć jakieś inne wypełniacze. To jest dosyć ciekawy patent. To jest opakowanie po tuszu do drukarki, po tonerze. Śmiało <laughs> można by było takim czymś wysłać piwo. Więc jeżeli macie, no podejrzewam, że to nie jest towar dostępny powszechnie, ale całkiem spoko. Mi posłuży po prostu jako dodatkowe wypełnienie. Oprócz folii bąbelkowej, która oprócz tego, że chroni nasze butelki, jest jeszcze dobrym izolatorem. No bo tu jest powietrze w tych bąbelkach, który jest dobrym izolatorem, więc też dlatego warto w ten sposób. Ja używam wszystkiego, co mam. Tu mam jakieś stare, to jest chyba podkłady pod panele, więc to wszystko tutaj upychamy. Tam na spodzie oczywiście ja też dałem większą warstwę kartonów, więc tam jeszcze są kartony. Tu mam jakieś stare worki po słodzie. Więc to wszystko musimy upchać tak, żeby w tej paczce nic nie latało, żeby kurierowi to nic nie latało w środku, bo będzie wtedy z tym problem. Ta paczka oczywiście jest przewymiarowana, ja wziąłem jakąś tam karton, taki jaki miałem pod ręką, więc na pewno to troszkę jest za dużo, ale okej. Mam już spakowane.
No i tą paczkę oczywiście zaklejamy, zabezpieczamy ją w ten sposób. Ja na koniec jeszcze owijam folią stretchu. Dlaczego? Po pierwsze, żeby wzmocnić tę paczkę, taki stretch jeszcze ją dodatkowo zabezpieczy, ale druga ważna sprawa, my tam włożyliśmy po pierwsze schłodzone piwo, które już było, rosiło się tak naprawdę, rosa na nim się robiła, czyli kondensowało się na nim woda z powietrza. Do tego wrzuciliśmy tam pety, które tak samo były zmrożone, które będą dalej kondensować tą wodę z powietrza, więc jest obawa, że ta paczka w pewnym momencie mogłaby nam zacząć przeciekać. Co jest jednym z gorszych rzeczy, bo wtedy, jeżeli trafi kurier z taką paczką do hubu przeładunkowego i zobaczy, że jest woda, prawdopodobnie będzie ją chciał zgłosić do reklamacji, do zwrotu w najgorszym przypadku, więc nawet nie będziemy wiedzieć, co się z tą paczką dzieje. Ta paczka może zostać na magazynie, może zostać przeładowana i wysłana dalej, może zostać zwrócona, więc zmarnujemy kolejne dni i się po prostu stresujemy, co się stało z tą paczką. Dodatkowo, jeżeli ją zastreczujemy, no to też jeżeli w razie czego by któraś z butelek pękła, nie wiem, różne są sytuacje. Może butelka po prostu się przegazować, na przykład jedna z czterech, no to lepiej jak to piwo nam dotrze razem z tą paczką na drugi dzień do organizatora konkursu i organizator konkursu przy rozpakowaniu zobaczy, jest stłuczka, zadzwoni do was, powie wam, weźcie doślijcie jeszcze jedną butelkę, bo macie stłuczkę. I tak to jest lepsze niż butelka ma się, niż paczka ma się miotać między tobą a kurierem kilka razy, albo nawet nie wiadomo gdzie zaginie. Też tak bywało, że po prostu paczki zaginęły i co z nią zrobić. Właśnie to jest sytuacja, kiedy jest stłuczka. Więc jeżeli ją zastreczujemy, to nawet jeżeli tam się nam potłucze butelka, no to nie będzie widać tego, że się nam cokolwiek potłukło. Ok, kiedy już mamy przygotowaną w ten sposób paczkę, kolejna sprawa to przyklejenie etykiety nadawczej. Tak jak wspominałem, oprócz informacji o adresie podajemy również informacje typu w jakich godzinach jest odbiór, informacje na przykład, że to jest konkurs. W regulaminie powinny być takie rzeczy zawarte, co należy podać na etykiecie. Kolejna ważna sprawa, etykieta, naklejka, ostrożnie szkło. Naklejamy ją. Szczerze, ja w czasach studenckich pracowałem dorywczo na hubie przeładunkowym jednej z firm kurierskich i naprawdę to zwracaliśmy uwagę, gdy ostrożne szkło. Zdarzało się stłuczki, potem jest problem u kierownika, to wszystko wychodzi, więc jeżeli jest oklejona, coś się potłucze. Naprawdę była sytuacja, że się potłukły piwa. Nie wiem, czy to były konkursowe, czy nie, ale potem na całej hali magazynowej waliło piwem, oczywiście były z tego tytułu problemy. Jeżeli się nie szanuje paczki, no to jest na co zwracam uwagę, więc jeżeli jest naklejka ostrożnie szkło, to jest to przeważnie respektowane, przynajmniej na przeładunku. Góra to też się przydaje, jeżeli chcemy, żeby nam piwo było cały czas w jednej pozycji, więc chociaż te piwa i tak one są motane, jadą w samochodzie, więc to piwo i tak cały czas się miesza. Ale na pewno ostrożnie szkło polecam naklejać. Jest to istotne i myślę, że też pomaga. Teraz powiecie, tyle się z tym zabawy dla wysyłki czterech piw, ale słuchajcie. Uwarzyliście to piwo, zrobiliście wszystko, co było można, żeby było jak najlepsze. Trzymaliście je w lodówce, zrobiliście cold crasha, zadbaliście o higienę, o wszystko, a na końcu wysyłka piw może naprawdę nam zepsuć całą zabawę i to nieraz mi się też zdarzyło. Porównywałem swoje piwa z metryczką. Nie było opcji, żeby to piwo tak smakowało, jak było w metryczce, ale domyślam się, dlaczego tak mogło być. Właśnie kwestia wysyłki. Jeżeli <clears throat> macie możliwość dostarczenia piwa samemu, róbcie to. Ja wiem, że czasami to jest duża odległość, ale to jest naprawdę duża przewaga, jeżeli sami odpowiadamy za to, jak piwo zostało dostarczone, a nie polegamy na kurierach, osobach pośrednich. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, jak wysłać takie piwo? Najlepiej zamówić kuriera. Przyjedzie, zapakuje, zabierze. Prawdopodobnie jeszcze tego samego dnia zostanie przerzucona do tej części kraju, gdzie jest konkurs, więc to jest najszybsze. I paczkomaty się sprawdzają, tylko z paczkomatami jest taki problem, że jak jest ciepło albo paczkomat jest wystawiony na słońce, no to możemy sobie to piwo też załatwić. Więc tu trzeba uważać, trzeba wiedzieć, kiedy paczki są odbierane z paczkomatu, ale tak jak wspomniałem, najlepiej samemu zawieźć i polegać tylko na sobie. Jeżeli dostarczamy piwo osobiście i na przykład nie jest to jakiś punkt odbioru przez PSPD czy biuro PSPD, gdzie są ludzie, którzy wiedzą, jak to piwo należy przechowywać, trzymać i tak dalej. Jest to na przykład jakiś pub, multitap, czy sklep, czy cokolwiek innego, takiego, gdzie tam jest osoba, która po prostu na recepcji odbiera to. Zwróćmy uwagę, czy to piwo może trafić do lodówki, pamiętajmy o tym. Im więcej my zadbamy o to piwo, tym mniej się będziemy martwić, że zrobiliśmy wszystko, co należało, żeby piwo było jak najlepsze. Jeżeli wyślemy paczkę i w paczce na przykład jest tłuczka, a raz mi się zdarzyło, że jednego piwa było mniej. Nie wiem, nie pamiętam dlaczego, czy źle przeczytałem w regulaminie, czy coś. No miałem telefon, Sebastian, dodeślij nam dodatkowe piwo, bo brakuje jednej butelki na przykład, albo jest stłuczka. Więc to warto, jeżeli widzimy, że na śledzeniu paczki jest tak, że paczka gdzieś stoi 1-2 dni, skontaktujmy się, to też jest ważne, skontaktujmy się z organizatorem. Słuchajcie, jest taka sytuacja, kurier mi trzymał paczkę przez weekend, nie wysyłajcie paczek w piątki, bo to jest już 3 dni dodatkowe w plecy, ale się tak zdarza, że wyślemy w czwartek i jest problem, bo nie doszła w piątek, więc już jest poniedziałek, a w poniedziałek już jest po terminie. Napiszmy do organizatora, że jest taka trudna sytuacja, że paczka została przetrzymana przez kuriera i nam I nam odbiorą w poniedziałek, czy nawet się zdarzało, że we wtorek. Tylko bądźmy uczciwi, nie ściemniajmy, napiszmy do organizatora, to zawsze pomaga. No i tyle z mojej strony. Powodzenia w konkursach. Dajcie znać, co wysyłacie do Warszawy. Ja tak naprawdę <laughs> nie wysyłam tej paczki. Robię to tak, bo po prostu miałem taką wenę, ale w Warszawie będę i będę oceniał prawdopodobnie wasze piwa, więc dajcie znać, co tam wyślecie do oceny. Pamiętajcie, subskrypcja, łapka w górę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!